Kochani bracia i siostry, pokój z wami od Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzisiaj podzielić z wami mocnym słowem, które otrzymałem od Pana. Zobaczyłem nad naszym krajem ciemne chmury i w pewnym momencie uderza w nas piorun. Że wkrótce nastąpi bardzo mocne wydarzenie, przysłowiowy piorun, który wstrząśnie narodem, wstrząśnie nami. Usłyszałem w duchu słowa: okryjemy się hańbą. Nie wiem dokładnie, co nas czeka, ale Niebieski Ojciec dał mi słowo na tę sytuację. Jest to e, słowo z Księgi Amosa, rozdział piąty. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. Wtedy Pan Bóg Zastępów będzie z wami, tak jak mówicie. Miejcie w nienawiści zło, a miłujcie dobro. Wymierzajcie w bramie sprawiedliwość. Może ulituje się Pan Bóg Zastępów nad resztą pokolenia Józefa. Obecne, to wielokrotnie o tym mówiłem, bóle porodowe. Jest to czas mocnego oczyszczania dusz. Presja duchowa oraz ucisk są paradoksalnie okazją do rozwoju każdego z nas, bo w ogniu doskonali się dusza, w ogniu cierpienia. Tak właśnie jest z nami. Dzieje się bardzo wiele, czas jakby przyspieszył. Można powiedzieć, że kości zostały rzucone, machiny wojenne ruszyły i nic ich nie zatrzyma. Jest to wojna duchowa, wojna w różnych sferach. Od sfery ducha po sferę ekonomiczną, gospodarczą, społeczną, gdzie generuje się celowo wewnętrzne podziały, aż po działania zbrojne, w cudzysłowie szczucie jednych na drugich. Te napięcia będą ewoluowały. Myślę, że przed nami kolejne napięcia, które zaczną się jednak od mocnego tąpnięcia w sferze ekonomicznej. Są to działania celowe, kolejne kroki ku zniewolenia ludzi, by docelowo uczynić z nich bezwolne masy sterowane przy pomocy S I, kontrolowane w każdej sferze. Na ziemię schodzi coraz więcej dusz, aby doświadczyć, aby zamknąć też swój cykl rozwoju duchowego, bo jest to, jak wspomniałem, niezwykła okazja, by uczestniczyć w dziele odnowy, odnowy ziemi, w oczyszczeniu, w rozwoju nowej rzeczywistości, która będzie miała miejsce po bólach porodowych, o których wspominałem. Wierzę, że przed nami tak zwane oświecenie sumień, rozliczenie dusz, coś jak w przypowieści o talentach Księgi w rozdziale Mateusza dwudziestym piątym, gdzie każdy jasno zobaczy swoją ścieżkę i dokona osobistego, wewnętrznego rozliczenia rzeczy, które miał do zrobienia, zrobić mógł, które zaniechał. To wszystko po to, by zrozumieć swoje miejsce, by rozpoznać, by każda dusza rozpoznała swoje zwiedzenie, Na ile zboczyła z obranej przez siebie ścieżki i by mogła jasno zobaczyć cel, jaki przed nią. Jest to czas osobistego mini osądu wewnętrznego, czas przed przyjściem Pana, który jest bliski. Czas dany nam, by się rozpoznać i ewentualnie dodać oliwę do lampy, by nie zgasła w momencie przyjścia Pana, byśmy mogli wówczas przyjąć światło, łaskę i wejść do nowej rzeczywistości, do królestwa, które będzie miało miejsce. I wielkim zagrożeniem to ukryte pod płaszczykiem rozwoju ludzkości sztuczna inteligencja. Jest to sposób, według mnie, na duchowe zniewolenie ludzkości. Sposób realizowany krok po kroku. Pamiętacie cyfrowe paszporty po niedawnej pandemii? To było testowanie możliwości. Transhumanizm, czyli sposób na robotyzowanie człowieka, staje się faktem na naszych oczach, a my dajemy temu duchowe przyzwolenie. Krok po kroku dzieje się przyzwolenie w różnych sferach. Zezwalamy na traktowanie my samych siebie jako roboty w wielkich, nowoczesnych kołchozach pracy, gdzie już teraz większość pracuje za pamiętną miskę ryżu. To pamiętajmy, że to, co mamy możliwość testować, to tylko niewielki ułamek tego, co naprawdę potrafi sztuczna inteligencja. To jest plan na zniewolenie ludzkości. Porównajcie tu działanie sztucznej inteligencji i globalnego sterowania z patentem sześć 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 znanej firmy komputerowej. Lepiej wtedy zrozumiecie ten szatański plan duchowego zniewolenia, gdzie człowiek sam w sobie ma stać się maszynką dla kryptowalut, czyli walut spod krypty. Gdzie właśnie waluty spod krypty mają zastąpić dolara, a następnie przemienić się w jeden system monetarnego zniewolenia. I te według mnie działania prezydenta U S A to celowe działania dla załamania gospodarek, ukrycia olbrzymiego długu wirtualnego przecież dolara i wprowadzenia nowej waluty spod krypty w postaci tym razem biocyfrowej. Porównajcie to, kochani, z opisem z Apokalipsy świętego Jana i znamieniem w postaci chipa. A potem sięgnijcie po opis patentu. Wówczas łatwiej będzie zrozumieć. Biblia ostrzega przed przyjmowaniem znaku bestii, który poza widocznym zniewoleniem będzie zmieniał również D N A człowieka, na którym jest przecież pieczęć, imię Boga, J H W H. W ten sposób człowiek stanie się bezwonnym zombie z cierpiącym ciałem, co jest dokładnie opisane w Księdze Apokalipsy. Zwróćmy uwagę na traktowanie się wzajemne, na tym, żebyśmy byli braćmi dla siebie w tych trudnych czasach, o co prosi nas Pan. Zobaczmy, jak w wielkich centrach, kołchozach pracy ludzie zniewalają ludzi pod płaszczykiem zwiększania norm. Nie bądź taki dla brata, bądź człowiekiem, a nie bezmyślnym i bezwzględnym zombie, bo to jest oswajanie z tym światem, który chcą wprowadzić.
Słowa dzisiejsze. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. Wtedy Pan Bóg Zastępów będzie z wami, tak jak mówicie. I miejcie w nienawiści zło, miłujcie dobro, wymierzajcie w bramie sprawiedliwość. Ci, którzy śledzą mój kanał, być może zauważyli, że dwa lata temu, dokładnie w dwudziestym drugim roku, piętnastego czerwca, Pan dał mi słowo odnośnie nietrwałości sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Było to w postaci alegorycznej, teraz mówię troszkę bardziej otwartym tekstem. Podobnie pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku otrzymałem słowo prorockie o powołaniu armii Goga i nadciągającym wietrze ze wschodu i związanych z tym działaniach zbrojnych. To, co otrzymuję, umacnia mnie po prostu w wierze. Mam nadzieję, że i was też, bo Słowo Boże niesie ze sobą nadzieję, nadzieję odnowy, nadzieję nowego czasu, Królestwa Niebieskiego. Ale w tym momencie najważniejsze, by zachować równowagę wewnętrzną, by umacniać się w dobru i przyjmować i promieniować światło Boże, którym jesteśmy tak naprawdę. I to jest klucz do przetrwania, by być ludzkim dla ludzi, by miłować siebie wzajemnie. Na zakończenie, kochani, posłużę się listem do Efezjan, rozdział drugi. Proszę, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych, czym przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą i mocą i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego samego uczynił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, byśmy je pełnili. Nie traćmy nadziei, kochani. Trwajmy w dobru i czerpmy z miłosierdzia Bożego, które płynie przez nas, gdy tylko wzywamy imienia Jezus.